Kisielek na zimno. Coś, czego jeszcze nie było. Wsypujesz miareczkę, zalewasz wodą, bez gotowania, bez czekania, aż wystygnie.
Siemanko, witajcie na kanale K F D, z tej strony Jeff i Zabetonowany Tomek. I ostatnio, co w komentarzach dostrzegliśmy, że pisaliście, żeby sprawdzić Jeffa w siłowni na rękę. Don't run, tak? Czyli będzie miał silne nadgarstki, umie się naprawdę nimi dobrze postrze... Marcinek, właśnie, no jest Marcinek, no chodź już Marcinku, no nie wstydź się. Żeby mi, żeby mi było raźniej, wziąłem sędziego w postaci tego pięknego łysego.
Dzień dobry, dzień dobry. Powiem wam, powiem wam tak, jest tak olbrzymi, że, że to jest niesamowite, nie?
Witam.
<laughs> Nie, nadgarstek ma chyba grubszy niż ja.
Te łapsko. Większy ma i ciekawe, no, powiem ci, jest byk, bydle, większe niż na, niż ją.
No właśnie. Kurde. Okej, dobra, no to za chwilę ruszamy. E, rozgrzeweczka szybko i sprawdzimy cię w siłowaniu. Powiedz mi, masz jakieś przygody z siłowaniem? Coś kiedyś?
Mam, zaczynałem, ale mam tutaj dla ciebie taki mały prezent. Specjalnie dla ciebie przywiozłem. Słyszałem, że lubisz challenge. Będzie jakieś tam wyzwanie ciekawe. Zobaczymy, czy dasz radę.
A to takie ciężkie się wydaje.
Chyba? No jest, trochę waży. Większych nie ma.
Większych nie ma. No dobra, spróbujemy.
Pokaż.
Czek no dobra, masz.
Ty robisz teraz.
Tak? Chcesz od razu?
Pokaż to. Eee, no co ty, to lekkie jest.
Tak?
Zrobisz. Ale drugą stroną, o tą.
Tom? Kurde, nierozgrzany.
Głową do czoła. O!
<laughs> Tak to wyglądało?
Nie, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, dziękuję. Może ty też próbujesz?
Ja? A jak to się robi?
No. Musisz mieć, łapiesz w ten sposób, może zacznij w tą. Łapiesz w ten sposób, na samym końcu za trzonek, tak to się mówi?
Dobra.
I na prostym łokciu do, do twarzy.
Tak, tak.
Pięknie. Odważysz, odważysz się drugą stroną?
Jasne.
Kurde, no to jest gościu, który tym pracuje, nie? Czyli słuchaj, przywiozłeś zabawkę dla siebie, następnym razem przywieź coś dla mnie.
Dobra, coś większego się znajdzie.
<laughs> Dziękuję. Słuchajcie, lecimy z tematem. Rozgrzeweczka, tak jak mówiłem, i pobawimy się trochę w siłowanie. Pięć razy i przekazujemy dalej. Opa!
Nie, brzuch ci, brzuch ci urósł. Przepraszam. Mi też.
Proszę.
Mi też. Się zawstydzę.
Dziękuję.
Czekaj, czekaj, odkładamy, dokładamy.
Aha.
Aha. Umiem, pójdzie, umiem pójdzie z pleców, a my się dopiero rozgrzewać.
O! Dobrze, dwa, trzy, cztery, pięć.
No nie trać. Ja też. Lżej, nie?
Nie ma miękkiej gry, Marcinek. Dobrze. Bujaj się, maleńka.
Bujaj się.
<laughs>
That's right.
Bardzo ładnie, trzy. Kurde, ale on ma pierdolne te przedramiona, nie?
No zwykle.
Dobrze to wygląda. Dobrze, dobrze.
Takie coś sobie chyba zapuszcza. Fajne to.
Warkocza?
sześćdziesiąt kilogramów plus, plus gryf, no to sześćdziesiąt siedem, coś takiego.
siedem, siedem kilo, sześć, siedem kilo.
No.
Tak jest. Kurwa, zrobiłeś to lżej. Jaki jest mój rekord? dziewięćdziesiąt osiem. Pamiętasz wtedy na Tytanie?
Na Twixie.
dziewięćdziesiąt osiem. Dwa. Tak jest. Buja szaka.
Ja się odzwyczaiłem bujania. Powiem wam, na trenie, w, w planie Seby jest coś takiego, że mam założone gumy na nogi.
Na terenie.
Jest to... <laughs> Gdzie tren dobry. W każdym razie ten, to robię to tak na sztywno, tak wiesz, pod strict care troszeczkę. I ten, i, i nie ma tego bujania. Jest fajnie.
To pojebane, robię to co dwa dni, nie?
Raz.
A i baka jebane było.
Dwa. No to już było czuć, że za drugim razem, że się zaangażowałeś, nie?
Tak.
Mamy tutaj teraz siedemdziesiąt siedem kilogramów, coś takiego. Kurde, fajnie.
A nie było tyle już? A dołożyliśmy, o kurwa, to ja już nie robię.
Dążyliśmy.
Ale robię dziesięć dwadzieścia, wiesz? Tam drugą wersję. Tam potem ale dopierdalam więcej. Tak, tak, tak. Jest idealnie ci powiem. Na moim tyberek. Ale idzie dupa. Ale idzie dupa.
Tak? Tak? Tak?
Ale idzie dupa. Ale idzie laska.
O, teraz musisz. <laughs>
Do góry podrzuć to! Kurwa, z lokiem, a nie! czterdzieści, czterdzieści, osiemdziesiąt siedem kilogramów. Dawaj, raz. Mocno, mocno góra. Pięknie. Bardzo... Kurwa, zrobi drugi.
Kurwa.
Aj.
Zrobię, zrobię.
Nie, nie pobój się, nie forsuj się, już jest zrobione. Zrobił. Kurwa, uparł się. Teraz ja będę musiał zrobić. Ja pierdolę. Marcinek, może ty zrobisz pierwszy?
Ja mogę spróbować.
<laughs> Dawaj, Marcinek, ja, ja w ciebie wierzę. Jak ja stoję przed tobą, to ty musisz to zrobić.
Nie buja.
Musisz to zrobić, dawaj.
Nie, nie ma szans.
Kurwa.
Nie, lewa by zrobiła, ale prawa jest strasznie niepełnosprawna.
A, to może spróbuj tylko lewą.
Mogę to nagrać?
Pewnie.
Wiesz.
Potem już nie chciałem przeskoczyć z czterysta dwadzieścia na czterysta osiemdziesiąt.
Ale zrobisz, że chcesz być nagrywany. Tego nie zrobiłeś wtedy na tym challenge'u, wiesz o tym.
Jak nie?
Ja, ja, ja zrobiłem dziewięćdziesiąt osiem, a ty już osiemdziesiąt już nie zrobiłeś. osiemdziesiąt sześć. Pamiętasz wtedy? Za Jaworznie. Tatuś wygrał to. dziewięćdziesiąt osiem challenge. Żebyś byłem w formie. To była buja szaka, ale zrobiłem. Ja pierdolę. Fajne bydle. Co zrobisz?
Z
Robiłeś, a to to
No. Powiem, czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Weź się nastaw, to jest dziewięćdziesiąt siedem polskich kilogramów. E, nie spodziewałem się, że tak daleko dojdziemy. Miała być rozgrzewka. Troszeczkę ambicji wchodzi. Męczymy się podobnie. Znaczy ja w sumie myślę, że on się męczy mniej, bo mu lekko to idzie. Ale no dziewięćdziesiąt siedem kilogramów jedynki robimy. Lecimy z tym. Marcinek, podejmujesz próbę?
Nie, ale mój rekord jest dziewięćdziesiąt osiem na tym jednym tym, ale nie dzisiaj, dzisiaj nie.
Ale do, dolicz nam te, te, one są ciężkie, wiesz?
Ciężkie, bo musi być ciężkie.
Dobra. Lecimy, dawaj. Gotowy?
Tak.
Musisz to raz ładnie myknąć. Dawaj, dawaj. Kurde, no lajcik poszedł. Pięknie. Ministra tak naprawdę, słuchajcie, mnie podpuszcza, że e, chce zmęczyć tutaj Jeffa przed e, tym challenge'em siłowania. Ale tak, na pewno będziemy obaj dobrze zmęczeni, dobrze rozgrzani. Siły będą, e, znaczy szanse będą wyrównane. A jak będzie, zobaczymy tam zaraz. No widzę, że jest kurwa silny. Zobacz, on ma nadgarstki nie robiąc siłowania takie grube jak ja albo i grubsze. I w ogóle ja nie wiem, chłopie, co ty jesz, kurwa. Ty...
Słuchaj, on ma nadgarstek większy niż biceps. No.
Mmm, Paleciak tarcie ma.
Zobaczymy te wyjście z progu. Czy da radę? Czy dobrze się odbije? I czy wyląduje? O, niczym martwy ciąg. Dupa poszła. Dawaj, dawaj, kurwa, dawaj, kurwa, dawaj.
Dawaj.
Nie odpuścisz, nie? Chyba nie będziesz ci... Dobrze. I telemark, tele, telemark. Tak jest.
Sprawdzimy za chwileczkę, ile polski drwal weźmie na biceps.
Dawaj, tak.
Jest! sto siedem kilogramów zaliczone. Kurde, pięknie.
Nie wiem, czy to widać, nie?
Szacun.
Nie wiem, czy to widać.
Jeff, dobra robota.
Dawaj, maleńki. Aj! Może lewa, może lewa z przodu.
Nie, dobra, starczy. Myślę, że taką solidną rozgrzewkę możemy zaliczyć do... Nie no, chyba. Myślę, że ten challenge na biceps, gdzie trzeba zaznaczyć, że to nie był street curl, tylko był cheat curl, bo bujaliśmy. Yy, można zaliczyć do udanych rozgrzewek. Ja jestem cały zgrzany. Ty widzę, że jesteś taką oazą spokoju, w ogóle wyluzowany, tak? Zanim zaczniemy siłowanie, jedno ważne pytanie. Czy ty się kiedyś siłowałeś na rękę?
Amatorka.
Amatorka.
Naprawdę z trzema osobami może w życiu coś takiego.
W szkole, w pracy?
W szkole, potem w pracy, jak to się zdarzyło, ktoś tam chciał się sprawdzić, ale zawsze wygrywałem. Tylko raz przegrałem, ale na lewą poszło myk, nie? Potem
No to opowiedz właśnie o tej przegranej, jak to było, jaki to był chłop?
yy, pozdrawiam Darka z Wałbrzycha, mega gość.
sto czterdzieści pięć kilo, dwa metry wzrostu.
Czyli kawał chłopa.
Kawał chłopa. No poszło na prawą. No przedramię miał jeszcze trochę większe od mojego, nie? To kompletnie dla mnie to był absurd, że ja z nim podszedłem. No prawą rękę trochę tam ja popełniłem błąd, na lewą rękę go rozwaliłem. Potem już tam odpuściliśmy sobie jeszcze raz tą rywalizację, ale pozdrawiam, mega dobry chłop.
Dobra, słuchaj, lecimy. Zasad ci nie będę tłumaczył, bo oglądałeś, sam mówisz odcinki, więc wiesz, o co chodzi. Zrobiliśmy już rozgrzeweczkę przy stole, więc, więc też jesteś rozgrzany. Zrobimy tak. Ja spróbuję twoją siłę, będziemy to robili mega bezpiecznie. Kiedy już będę uznawał, że albo przegrywam, albo muszę zaatakować, albo w ogóle przegram, no to kontruję, nie? Ale to będzie spokojnie, bez szarpania, testujemy twoje możliwości. A nie ukrywam, że jestem mega ciekawy, bo zwróćcie uwagę, słuchajcie, na to. Nie spotkałem jeszcze gościa, który by miał tak gruby nadgarstek, a, a no tutaj drzemie siła. Ja zakładam, że nigdy specjalnie nadgarstków pod tym kątem nie trenowałeś, także tak, nie dość, że masz tutaj mega rozbudowane przedramiona, to one dalej są tutaj wielkie, więc jak są tutaj wielkie, to sobie wyobraźcie, że tutaj są pierdolne. Mam nadzieję, że standardowo na koniec odcinka Michałek się spróbuje. Michałek, kiwnij kamerą. O, dobra.
Też, też, też. Ready, go!
Ja mam już, tak?
Dawaj, dawaj, dawaj. Patrz na rękę.
Skromnie. Jest, jest.
No jest petarda.
O kurde. Odparł atak.
O!
Co?
Chłopie! Kurde. Nie, bez, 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 wiesz, cukrowania, pudrowania. Ja pierdolę, siła jest, nie? O kurde, aż mi w barku coś tam zachrupało.
Ale od, odparł atak, no.
No kurde, ty, jest, jest moc, nie? Jest moc. Naprawdę jest, jest super. Lewą spróbujemy?
Spróbujemy.
Zobaczcie. Ja tak nawet nie zdjąłem sobie tego. O, o. Co mi się tu wydarzyło?
Ready, go!
Dawaj. Kurwa, sto piętnaście kilo mi wisi na łapie.
Spróbuj na pchak, spróbuj w hak. Nadgarstkiem. O, o, o.
Marcin, ty mu nie podpowiadaj.
Przepraszam, panie sobie. Nie, to nie ma szans.
O.
<laughs> Ale to jest moc.
Ale muszę to spróbować.
Dzięki wielkie w ogóle, masakra.
Jak, jak, jak odczucia twoje teraz przy stole prawdziwym?
Mistrz świata, Jezu, to dla mnie zaszczyt, ja naprawdę mega się cieszę.
Ale powiem ci tak, no nie odstawałeś jakoś bardzo. Także wiesz, dobrze to wyglądało. Eee, no powiem to, wiesz, standardowo, nie twój sport, więc jak na to widzę cię w topce, wiesz, amatorów, tak? Eee, było to naprawdę dobre. Eee, co mogę jeszcze powiedzieć? Jeśli byś trochę potrenował, to cię widzę nawet i w zawodowcach, ale to nie twój sport, nie namawiam, aczkolwiek chętnie bym cię na zawodach zobaczył. W międzyczasie, ja myślę, <laughs> z prawdziwym amatorem na lewą rękę, dawaj.
Z prawdziwego, z prawdziwym amatorem.
<laughs>
<laughs>
Dobra, pełne skupienie, panowie. Ready, go! Marcin! Marcin, bo przestanę się trenować. Marcin! Kurwa, kurwa. Ty no Marcin! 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 Marcin!
O kurwa.
Ty! No, kurwa.
Ja też jestem w szoku.
Dobrze, że ci go zmęczyłem, co?
Ja też jestem w szoku.
Mocno
Ready go! No ładnie. I to ciśniesz. Właśnie. O.
Nie odpuszczaj, Jeff, nie odchylaj się, nie odchylaj się. Dobrze, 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 dobrze.
Tak jest, trzymaj tak nadgarstek, trzymaj. Twardo. Musisz go trzymać. Dobijaj, dobijaj.
Michał specjalnie z tej strony stanął, ale ma wielką łapę, mówię wam, kurde, naprawdę jest mniejszy.
Patrz na, patrz na rękę, patrz na rękę, patrz na rękę i dobij teraz.
Już chłopak redukuje, widać, że odstawił lody.
Wejdź w biceps, do przodu.
Nie wcina ich, tylko je robi.
O tak, masz, masz, mamy.
Dobrze, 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 już niewiele brakuje, jest.
Ale dobra walka.
Haha, pokonałeś idola. <laughs>
No niestety.
Mokre sny się spełniają. Przyjemnie.
Generalnie co, co, co wiesz, jak to wygląda? Kurczę, masz mega warunki, tak? I wiesz, i kurde, przegrałeś z Marcinkiem, który jak ja się z nim łapię, wydaje mi się, że ty byłeś silniejszy. I to pokazuje, że w tym sporcie akurat tak naprawdę ja mogę z tobą, wiesz, mieć ciężko, z nim będę miał, wiesz, łatwo, a on z tobą wygrywa, nie? Jeżeli to ma w ogóle jakąś logikę, to uwierzcie mi, że nie da się tego odgadnąć. Zasięg ramienia, długość palców, jakaś trochę technika i to się wszystko zmienia, nie? A ty, Marcinek, mógłbyś na...
Trochę, trochę ci wciepnął, synku, ale dobra, niech ci będzie.
A, o to chodziło, o to chodziło, o to chodziło.
Wybaczam ci.
No dobra, my zaraz będziemy kończyli ten odcinek. Ja bym się jeszcze z tobą chętnie posiłował, tak już poza kamerką, żebyś to w przyszłości jakieś browary wygrywał ze swoimi drwalami na robocie. A my będziemy kończyli ten materiał. Jeżeli wam się podobało, to dajcie znać. Oczywiście standardowo, klasycznie łapka do góry, jakiś zasięgowy komentarz. No i widzimy się w następnych odcinkach. Siemanko.
K F D zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc jedziesz. K F D zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc...